Cześć, jestem Aksis, a to jest kolejny film z gry Fortnite. W tym filmie zagramy sobie w Battle Royale, ale nie rankingowe. I tutaj chyba zmieniło się parę rzeczy, no bo tutaj mamy jakieś Fortnite reaktywacja. Nie, nie wiem, o co z tym chodzi. To w sumie... Aha, ja wiem, to jest... To jest sezon O G. Widzę po tych broniach już skiny. No to sobie zobaczymy. Jest koncert Metalliki. Zmieniło się trochę lobby. Parę rzeczy tutaj. Ale dobra. Jedziemy. I no. Jestem pod wrażeniem, bo myślałem, że to będzie dopiero jakoś na, na jesieni, a to tutaj mamy reaktywację. Mamy jakiś ten. Mamy prawdopodobnie sezon O G, chociaż nie jestem pewny. No, zobaczymy. Jestem mega ciekawy, co tutaj jest przygotowane. Ale zobaczymy. No, fi- filmu już nie było cztery dni. Ale yy, no, ty, no mapa jest taka sama. Bronie są takie same, widzę. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ale yy, jest nowa broń. Jest to karabin y, bojowy. Wygląda, to, to jest ten karabin taki maszyniści, to od tego bossa, tylko że no w innych wersjach jeszcze rzadkości. No. I tak teraz kurde właśnie nie wiem, czy to jest inne, inna jakby mapa, to, to, to O G sezon, czy co? Kurczę, nie wiem. Dobra, to ja w takim razie polecę na... A, niech będzie gdzieś tutaj, w te okolice Olimpu. No i, i bardzo możliwe, że uda nam się w tym filmie zdobyć tą nową broń. Yy, no i jest ten koncert Metalliki. Yy, jest to jako specjalna mapka. Yy, po prostu sobie wchodzicie w, w ten, w, w dzieło Epic, tam w tą kategorię, w tych, w tym wybieraniu map jakby.
I, i tam powinniście, powin, no, tam jest taka mapka Fuel Fire Fury, to się tak nazywa. No i mamy pierwszego fraga. No i, i tak to wygląda. No i to jest, to jest, ja tego jeszcze nie testowałem, jak coś i ja to mówię, bo ja wiem, bo ja to widziałem i o, i tutaj mam ten nowy karabin. O, on jest mega szybkostrzelny, jak można zauważyć. I ogólnie to, no, to jest jeden z moich ulubionych karabinów. I yy, taka ciekawostka, usunęli karabin wojennik, ale da się go zdobyć, są trzy sposoby. Yy, a mianowicie takie, że po prostu trzeba go kupić od bota. Bo, yy, to znaczy nie wiem, czy, czy to dalej jest, no bo była aktualizacja i, i nie wiem, czy ten błąd został naprawiony, czy nie. Ale jeszcze przed aktualizacją, która teraz była właśnie, no to tak dało się właśnie zrobić, że y, szliśmy sobie do bota, który na przykład do Rdzycha. O, nie, dobra, prawie spadłem. No, do Rdzycha, który był chyba gdzieś tutaj, w tej części mapy gdzieś. Albo do innego bota jakiegoś, który był gdzieś tutaj, w tej części mapy, pod tunelem jakimś. I jeszcze jeden bot był, ale już nie pamiętam, który to był bot. No i, i właśnie tak to działa. No, także może nawet sobie wejdziemy za chwilkę na, na ten koncert Metalliki, bo może być to ciekawe. I w sumie to nie wiem, czy to działa teraz, kiedy ja to nagrywam. Czy to jest tak, że o określonych godzinach, bo to chyba nie jest taka zwykła mapka, jak na przykład takie Red versus Blue, tylko to jest taka, że to jakoś chyba inaczej działa. No. A i ten karabin zielony zadaje dwadzieścia jeden obrażeń, ten nowy. Bo zapomniałem sprawdzić, ile zadaje ten y, szary. Jego statystyki zapomniałem sprawdzić, ale Ale zielony właśnie tam takie ma, a jak ktoś nie widział reszty, to tam może sobie przewinąć do tyłu i zastopować. Chyba że tutaj macie jeszcze, o, takie oto statystyki. Tutaj ktoś rękawicą się przemieszcza, bo go zaatakowałem. Ja sobie przeładuję. A ten ktoś chyba o mnie wie, no na pewno o mnie wie, ale nie wie, gdzie ja jestem. On tam gdzieś jest i ja go już nie widzę niestety. Bo on wziął rękawiczki i uciekł. Tam ktoś jest. A. Tak, trafiłem raz, dwa razy. A już nie mam amunicji. Może ten trafia? Ten ktoś chyba wyszedł z gry. Nie tam. O, trafiłem. I to jeszcze w głowę. Czego się nie spodziewałem, bo ja go nawet nie widziałem. Tylko tak widziałem tam, że coś się ruszyło raz, coś tam i, i trafiam. O, a ja sobie zjem te dwa grzybki, bo one mi dadzą osłonę. Weźmiemy sobie to, tylko pytanie za co. Może za ten nowy karabin, chociaż mieliśmy go potestować, ale niech będzie. O, i widzę, że na wizualizacji mi pokazuje stację benzynową. Fajnie. A, no tak, jest snajperka nowa. I ta snajperka, jak widać, ona, ona, y, jej się nie ma, nie da chyba edytować. Ale bardzo fajnie, bo ja ogólnie czekałem długo na tą snajperkę. Yy, I tutaj nagrywam filmik i się takowa trafia. Bardzo fajnie.
Ja sobie tak o zamienię. I teraz będziemy iść dalej i znajdziemy może ym, rzeczy, które miał ten ktoś, kogo zastrzeliłem. Tutaj on gdzieś chyba tutaj był, ale nie, o tutaj. Ale ta snajperka jest bardzo fajna. Ona ma ogólnie ten... No szkoda, że się nie da jej edytować właśnie. Ale fajnie, że jest. A i ona jest jednostrzałowa. Mamy trzeciego fraga właśnie, teraz zdobytego. Ktoś też ma snajperkę. No taka sama i ona chyba tylko niebieska może być. No ciekawe. Ja teraz tą potkę wypiję, chociaż chociaż mi mało brakowało, to i tak to zrobiłam, bo chciałem już sobie zapełnić osłonę do, do samego końca. No i teraz mam plan, tylko bo chciałem tam wejść i stamtąd snajpić, ale a nie, bo tutaj właśnie ta strefa jest trochę nieodpowiednia. Bo to jeszcze bym tam za bardzo nie miał jak wejść, no chyba że budowaniem. Ale to wtedy by pewnie mnie ktoś szybko yy, się dowiedział o, o mnie ktoś szybko. Ej, no myślałem, że tutaj nie stracę H P, ale niestety straciłem. Tutaj trik. I tutaj no musimy uważać. Straciłem, ale i tak mniej niż bym stracił, gdybym tego nie postawił czegoś. A ja pójdę teraz tutaj po kaktusa w stronę strefy trochę. Ale no muszę się podleczyć. Bo jednego H P nam brakuje. I teraz użyję gitary, której też chyba nie nagrywałem filmu, chociaż nie jestem pewny. To też jest broń taka fajna do przemieszczania się. Nie wiem, czy już coś o tym mówiłem, czy nie. Już nie pamiętam. A no i tutaj mamy malowanie i to jest coś, co ktoś, kto myślę, że odwiedzi tą wyspę, ale to jest taka teoria tylko.
Tu mamy drugą skrzyneczkę. No pompa, ale wolno, ja tak nie za bardzo lubię. Więc zostawię sobie moją zieloną. A tutaj ktoś pokonał bota. Groszka. Ja teraz nie mam skina groszka na sobie, tylko mam skina. Mam skina rydzycha. Tego z zadań dodatkowych. W sensie, że no z zadań. I kuszę wziąłbym, ale nie, bo tą snajperkę potestujemy. I tutaj pójdę na górę, bo tutaj są jakieś skrzynki. I goni też strefa, ale, ale my uciekniemy gitarą chyba. No teraz jej użyjemy. Szkoda, że nie uderzyliśmy w to auto, bo wtedy byśmy wykonali zadanie z Metaliki, które jest moim zdaniem dosyć trudne, bo żeby trafić gitarą w auto albo w jakiegoś gracza, no to najłatwiejsze zadanie nie jest. Tutaj ktoś jest na tej górce chyba. Zobaczymy. Bo ogólnie to ja o tej snajperce nie wiedziałem, bo wiedziałem, że ona będzie w Fortnite. O, ale ktoś mi strzelił snajperką. Dobra, pijemy potki. I gitara. Lecimy, nie wiem, tutaj może. Jesteśmy w top dziesięć, ale no wątpię, że dojdziemy do na, nawet top pięć, bo y, mamy mało, mało H P i mamy tutaj Flowberry Fizza, mamy grzybka, y, to, to jeszcze coś, kukurydzę w sensie. Teraz jeszcze soczek.
No i mamy, mamy sto osiemdziesiąt dwa H P. No i teraz tak, teraz, teraz, teraz przydałoby się znaleźć jak, jakąś aptekę albo jakieś warzywka. Dobra, ktoś przejechał autem. Mamy kokosy, które nas trochę uleczyły. dziesięć, dziesięć H P. No spoko, spoko. Spoko, dobra, mamy kapustę, kapustę, kapustę i, i, i teraz ten. I teraz, i teraz, i teraz idziemy dalej. Ktoś tu uderzył gitarą dosłownie koło mnie. Ja też to zrobię. To jest kilka osób w jednym miejscu, ale chociaż może teraz do tego top pięć dojdziemy, bo mamy tego fulla. Mamy full H P. To jednak jest duży plus. Już tutaj fioletowa pompa, ale no ja tak jak mówię, ja tak średnio lubię te, te pompy wolne. A już w ogóle to najgorsze są pompa wolna z celownikiem. To jest, to jest chyba najgorsze, co może być, moim zdaniem. Ja nienawidzę celowników w pompie. O! Snajper. Snajper tutaj gdzieś na mnie poluje. A teraz pięknie uderzyliśmy z jednego budynku na drugi. O, tutaj spadłem niestety. A to jest ten snajper właśnie. Pyk, sto dwadzieścia pięć. Ta snajperka w sumie mega mało bije. Myślałem, że ona mocniejsza będzie. Myślałem, że ta snajperka będzie mocniejsza. Ona tylko sto dwadzieścia pięć bije. I to ja jeszcze chyba teraz heada zrobiłem. No ale jesteśmy w top sześć. Może się uda do top pięć nawet dojść. To jest bardzo prawdopodobne. Dobra, ja sobie przeskoczę na ten dach. I teraz na ten. Jesteśmy trochę wyżej.
I teraz, i teraz, i teraz musimy kogoś wpatrzeć. Aha, tu jest strefa. Ja nie wiedziałem, że tu strefa idzie. Jesteśmy w top pięć, na szczęście. Może się uda, może się uda wygrać. Byłoby całkiem fajnie. Teraz, teraz, teraz. Teraz musimy obserwować tutaj otoczenie. Strefa jest fajna. O, tam też jest. Aj. No, słaby zasięg. Co tu się stało? A, bo ten ktoś chyba na, na y, trampolinę wskoczył. O, tu jest ten ktoś, kogo wcześniej trafiłem snajperką. Pyk. I lecimy. Co tu się dzieje? Piąte miejsce. No to był medalioniarz. Idziemy do lobby. I może zobaczymy. Może zobaczymy to ten, ten to Battle Royale O G. A teraz odbierzemy sobie no taki, taki plecak i go wyposażymy. I teraz tak. Reaktywacja wpiszemy tutaj. Reaktywa, reaktywacja. Nie ma nic. Także ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja to nagrywam właśnie dwudziestego drugiego czerwca. Ale nic nie ma. To zobaczymy ten, ten metal. A, tego się nie da, no bo to jest o, o tylko dokładnych godzinach jakichś. No i, i to już będzie koniec tego filmu. Widzimy się w następnym. I teraz wam powiem, że yy, no niedługo będzie nowa seria z, Yy, w sensie będzie to ta seria od Ursusa do Kolosa, którą nagrywałem kiedyś. Niestety powstało tylko chyba około dziesięciu filmów. Ale teraz zrobimy taki sezon drugi, już trochę większe maszyny będą, e, nowe gospodarstwo. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.